Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Łukaszu. Odpowiadam na pytanie. Czy Pan Łukasz zejdzie się ze swoją byłą i czy to ma w ogóle sens? Mhm. Ja pozwolę sobie podzielić to pytanie na dwie części, tak żeby było jaśniej i klarowniej. Czyli, czy Pan Łukasz zejdzie się ze swoją byłą? Czy Pan Łukasz zejdzie się ze swoją byłą? Czy Pan Łukasz zejdzie się ze swoją byłą? Mhm. Czy się zejdzie? No, tak, jest taka szansa. Ojejku, tak, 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 tak. Bardzo duża szansa jest, jak najbardziej. Natomiast, natomiast uwaga, co jest na tak dziewiątka mieczy? Dziewiątka mieczy mówi o zakończeniu jakiegoś etapu. Czyli nawet jeżeli się Państwo zejdą, to i tak będzie to jakiś nowy etap, bo to już będzie zakończony. Ale również karty radzą, nie wchodź w żadne nałogi, nie wchodź w uzależnienia, nie wchodź w toksyczne relacje, z tokrzy-, nie przebywaj z, to-, z toksycznymi ludźmi. Hamuj nad swoimi, e, różnymi lękami, niepokojami, strachami, tak? Musi Pan zahamować wszelkie zło, jakieś takie negatywy, lęki, nie wiem, opętania, nałogi. Wszystko to, co jest złe, musi Pan zahamować, bo to nie wniesie nic dobrego, a wręcz przeciwnie, poprzeszkadza. Proszę tego nie robić. Proszę nad tym zapanować w jakikolwiek sposób, tak? Co jest na nie dziesiątka denarów? No i właśnie. Ech. Tutaj generalnie mogą poprzeszkadzać jakieś kwestie albo rodzinne, albo zakładania rodziny, albo finansowe, tak? Bo dziesiątka denarów generalnie mówi w pozycji właściwej o dużych pieniądzach, o rozwoju, o przedłużaniu rodu, e, o tym, że gdzieś tam wszystko nam sprzyja, że jest, e, stały rozwój, że się rozwijamy, że, e, współpracujemy, tak? No a tutaj, no niestety na początku gdzieś tam tego nie będzie, ale na początku spokojnie. Czyli gdzieś tam te kwestie mogą poprzeszkadzać, tak? Czyli albo rodzinne jakieś takie, albo co do przyszłej rodziny państwa, albo co do, nie wiem, finansów, pracy, tak? Bo to też jest karta pracy oczywiście. Może, może nie wiem, tej byłej pana praca nie będzie pasowała, albo odwrotnie, panu nie będzie pasowała praca byłej, tak? No różnie to może być, tak? Ale tu jakieś kwestie zawodowo-finansowe mogą poprzeszkadzać. I karta rada. Paź kielichów. Proszę nie czuć się jak ten paź kielichów. Paź kielichów mówi o kompleksach, o zupełnie wyimaginowanych jakichś e, Kompleksach, smutkach, o tym, że czuje się człowiek gorszy, że się wstydzi, że się boi, że to nie dla niego, że to nie dla mnie, że to zbyt trudne, że to na przykład za fajna dziewczyna. Absolutnie nie, to są bzdury. Proszę się nie czuć tym paziem kielichów, czyli ma Pan dużo do zrobienia. Absolutnie za-, zatrzymać te lęki, nerwy, nałogi, zahamować, wyrzucić i wyrzucić tak samo te niepewności, jakieś kompleksy wyrzucamy. Dołożamy sobie dwie karty i proszę. Cudowne karty. Trójka kielichów, dwójka kielichów. No, naprawdę. Jedna z najpiękniejszych kart, które w sprawach miłości mi wychodzą, a dwójka to w ogóle najpiękniejsza. Trójka kielichów mówi o e, sukcesie, o zwycięstwie, o randkach też, o świętowaniu, o imprezach, o ucztach, e, o powodach do świętowania, tak? O fajnym towarzystwie. To jest po prostu, no to jest karta impreza, tak? Karta impreza, karta sukces, super. Zaś dwójka kielichów to jest najpiękniejsza karta w miłości, tak? Która mi wychodzi w tarocie. To jest spotkanie, tak? Dwóch osób, które są zakochane w sobie. To jest tak, takie spotkanie dwóch dusz. To naprawdę piękna karta. Ona mówi o tym, że wszystkie marzenia się mogą spełnić, tylko trzeba chcieć i starać się, tak? Trzeba, że, żeby będziecie do siebie docierać, że dotrzecie do siebie, że zrozumiecie się tak naprawdę. Ta karta jest rewelacyjna. Mówi, no, o, tak jak powiedziałam, o spełnieniu marzeń, o radości, o miłości takiej naprawdę szczerej, o zaufaniu. No, przepiękne karty, no także według kart no lepiej być nie może. <laughs> Natomiast zaraz zobaczymy, czy to ma w ogóle sens. No myślę, że ma, skoro są takie dobre karty, no ale może coś jest jeszcze jakiś tam mankamencik, no. Czy zejście się pana Łukasza ze swoją byłą ma w ogóle sens? Czy powrót pana Łukasza do swojej byłej ma sens? Czy powrót pana Łukasza do byłej ma w ogóle sens? Czy powrót Łukasza do byłej ma sens? Mhm. Czy ma sens? Mm. Mhm. Oj, to zadaniowo troszeczkę będzie do przerobienia. Czekanie.
Ojejku. Powiem tak, <laughs> sens ma, no ale do przerobienia jest dużo, tak? Tak jak wcześniej mówiłam, no jeżeli pan wcześniej przerobi tę dziewiątkę mieczy i tego pazia kielichów, to myślę, że to zdecydowanie szybciej wszystko pójdzie, no. Co jest na tak, czy ma sens, tak? Co je, czy w ogóle ma sens, tak? Co jest na tak? Umiarkowanie, czyli jak najbardziej będzie tak konstans, umiarkowanie emocji, umiarkowanie sytuacji życiowej, tak? Spokój, naprawdę to może być dobra relacja, ale co jest na nie? As denarów. No i znowuż, to jest karta w pozycji właściwej, to jest karta szansa, typowa szansa, tak? Ogromny potencjał drzemie w tej karcie. Natomiast w negatywie, no, może, możecie niestety tej szansy nie wykorzystać. No tak to wygląda. Albo, na, albo szansy na coś, niekoniecznie y, nie wykorzystać tego związku, tak? Ale możecie nie wykorzystać szansy na coś, albo nie, nie widzieć jakiejś szansy, tak? Mm, również zawodowo na przykład, tutaj coś, coś, coś może być nie, nie tak, możecie nie widzieć jakichś szans. No, karta rada, szóstka mieczy. Szóstka mieczy mówi o tym, aby oddalać się od problemu, tak? Również mówi o kontaktach różnych ym, online, tak? Ym, również mówi o ym, podróżach, tak? Może, po, może wyjedźcie gdzieś, tak? Ale no, o oddaleniu, o oddaleniu od problemu. Karta rada, oddal się od tego problemu, oddal się od tego niewykorzystywania szans. No i dołożyłam sobie <laughs> kilka, kilka kart, tak? No i żeby to do, do, przepraszam, dointerpretować. No i cóż, szóstka buław zwycięstwo, tak? Czyli jest, udało się, zwycięstwo. Dalej, ósemka denarów. Pracujecie nad tym, szlifujecie, jak najbardziej. Dalej czwórka mieczy, no trochę jeszcze lęków, smutków, no bo nie wiadomo, czy wyjdzie i tak dalej, i tak dalej. Dalej zakładanie czegoś na zapas, siódemka kielichów. I z tegoż tytułu zakładanie na zapas piątka kielichów, dyskomfort. No ale dalej paź buław, jednak super karta, ognista buławowa, to jest szansa taka paląca w dłonie. Naprawdę warto ją wykorzystać, po raz kolejny szansa, proszę ją wykorzystać. Dalej rycerz denarów, bardzo dobre informacje, dobre wieści, niespodzianki od losu, ale również zaręczyny, także chciałabym zauważyć. Tutaj dalej mamy e, kartę, mm, kartę głupca. To jest świetna karta, on mówi o początku nowej drogi, o tym, że po każdej burzy nadchodzi słońce, ale również o narodzinach. Czy to dziecka, czy to idei jakiejś, koncepcji. To jest bardzo kreatywna karta, ale bardzo dobra. Ona mówi, że teraz jakby tworzy się nowa jakość życia, nowy komfort życia, tak? No ale niestety za chwilę, nie wiem dlaczego, no ale jakiś piątka denarów, jakiś brak.
No, brak, niedostatek, yy, może braki nadziei, braki chęci, no jakieś braki, tak? Mogą być też braki finansowe, no coś tutaj znowu będzie, znowu jak, jakiś taki niedostatek. No ale już za chwilę ósemka buław, wszystko wystrzeli tak jak trzeba, tak? To są szybkie kontakty, szybkie działania, ogniste. Niedostatek jest, no to za chwilę już nie ma, tak? To jest bardzo fajna energetyka. Kontakty online, szybkie spotkania, szybkie decyzje, ale pozytywne działania, no dużo się będzie działo, dużo energii. Tutaj po tym takim szalonym działaniu mamy dziewiątkę buław. No i w dziewiątce buław posiedzę, popatrzę, zobaczę, co będzie dalej, może los za mnie zadecyduje. To jest brak konsekwencji w działaniu, tak? Także proszę działać. No ale tutaj, no pan bardzo szybko wszystko naprawia, jak widać, bo dalej trójka denarów, już współpraca, już nie siedzę, nie czekam, tylko już działam tak faktycznie na każdym polu, zwłaszcza zawodowym. To jest rozwój, współpraca, kooperacja, to jest aktywność naprawdę bardzo silna. No <laughs> dalej mamy dwójkę buław. No to sobie podziałałam, to teraz czekam. Dwójka buław to jest karta czekania, stagnacji. No nie wiem, w którą stronę iść, czy w prawo, czy w lewo, jak działać, tak? No taka jest dwójka buław, no nie ma działania. Tutaj dalej. Siódemka denarów. No dalej czekam, <laughs> nie, wi- nie wiadomo na co, ale dalej czekam. Ziarenko zostało zasiane, no i na plony trzeba troszeczkę poczekać. Ta karta prosi też o cierpliwość jednak. Prosi o cierpliwość, żeby nie rezygnować. Dalej, najlepsza karta, jaka mogła teraz się <laughs> akurat trafić, bo to jest As Kielichów. I As Kielichów mówi o nowym początku, ale naprawdę takim pięknym. To jest karta rewelacyjna, no zwłaszcza w uczuciach, zwłaszcza w miłości, ale również na każdym innym tle, zawodowo-finansowym, zdrowotnym, na każdym, tak? As Kielichów to jest wspaniała karta, także ona daje ogromne nadzieję, że tak ma sens i że to wszystko może iść z nową jakością, z nowym komfortem, w ogóle z nową aurą w, w, we wspaniałym kierunku, tak? Że to ma szansę się odrodzić, to uczucie i, i, jakby, i ten związek ma szansę ogromne się odrodzić. Dalej mam siódemkę buław, czyli takie udowadnianie czegoś. Może pan będzie, albo może ta pani będzie udowadniać, że jednak warto, warto dbać, warto walczyć, albo też przekonywanie kogoś do czegoś, czy siebie do czegoś, tak? Tutaj mamy rycerza buław, czyli znowu jakieś takie szybkie zmiany, szybkie decyzje, dynamiczne, gwałtowne, mm, ale również em, takie mm, przeskoki, przeniesienia się z punktu A do punktu B na przykład, tak? Jest takie transportowe, ale również mentalne, czyli gdzieś tam mm, jedną szufladkę zamykam, drugą otwieram, tak, w głowie. E, tutaj takie intensyfikacje działań są zdecydowanie. Dalej jeszcze troszeczkę wątpliwości, tak, bo może to wszystko za szybko się działo. Wątpliwości jeszcze trochę, takie no, rozterki, tak, ale finalnie król denarów, czyli będzie pan królem denarów, czyli osobą stabilną, Z bagażem doświadczeń na pewno, z finansami, tak, na dobrym stanowisku. To jest osoba, która dba o siebie, o partnerkę, ewentualnie o dzieci, tak, o zwierzęta, o pracowników, tak, bo to jest osoba zazwyczaj na wyższym stanowisku, decyzyjna w wielu kwestiach, tak, ale przede wszystkim, no, król denarów ma zasób pieniężny i się z tego cieszy, jest dumny, zadowolony, usatysfakcjonowany, ale również, mm, bo to jest karta trwałości, tak, także karty pokazują, że ma sens jak najbardziej i nawet jeżeli tylko się Pan trochę postara, tak, no i ta Pani oczywiście, to będzie to już trwałe, naprawdę takie trwałe, ale również jakiś mężczyzna właśnie pokazany w Król Denarów może też gdzieś tam Panu pomagać i dzięki niemu Pan właśnie dotrze do takiego jakby statusu. Czyli reasumując, czy zejdzie się Pan ze swoją byłą? Tak, według kart są ogromne szanse i wspaniałe, piękne karty, ale pohamowanie tych negatywów konieczne. Czy to ma w ogóle sens? Według kart ma, jak najbardziej, tylko tutaj znowu pohamować te wszystkie negatywy, pohamować i nie sinusoidę, że raz dobrze, raz źle, tylko jak już idę prosto, to idę prosto, tak? Nie łamać się, nie zniechęcać. Król denarów na końcu, także jak najbardziej wszystko powinno być dobrze, trwale, trwałe struktury, piękny związek. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze Panu i Pana byłej. Dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.